Miejsce do budowania relacji. To mi się to od razu kojarzy, kiedyś było, zresztą ciągle pewnie jest w wielu różnych firmach, typu jakieś owocowe czwartki, jakieś pizze, jakieś inne okazyjne rzeczy, które wjeżdżają na stoły właśnie po to, żeby tych ludzi zebrać w biurze. Czy nadal to jest istotne dla pracowników i czy ma to jakby większe znaczenie, wpływa na ten powroty do biur?
Biorąc pod uwagę takie kwestie praktyczne, jedzenie zawsze do biura przyciągnie, tak? <laughs> I coraz więcej właśnie takich akcji w biurach się dzieje, ale jeżeli patrzymy na wyniki naszego badania, to owocowe czwartki, dodatkowe benefity są czynnikiem na najniższym poziomie, jeżeli chodzi o zachęcenie ludzi do pracy z biura. Jednak ten kontakt, ta wymiana, ta praca wspólna jest na pierwszych trzech, czterech pozycjach, a te benefity, te owocowe czwartki, ta pizza na samym dole. Więc to tutaj też pojawia się pytanie, czy na pewno zawsze chodzi o ten owoc, czy o tą pizzę, czy to chodzi o to, że po prostu się spotykamy, robimy coś wspólnego i coś się dzieje.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.